Dlaczego mnie, widzowie, nie było z dwa tygodnie? Dlaczego mnie w ogóle nie ma prawie w ogóle na tym kanale? A wiecie dlaczego? Bo szykowałem coś mocnego dla was! Specjalnie to zrobiłem dla was. A wiecie dlaczego? Bo szykujemy dwutygodniowy daily! Wie będą czternaście odcinków więcej na tym kanale. Więc widzowie, szykujemy nowy daily. I to będzie, nie będzie tylko, nie będzie tylko z Brookhaven, jak gramy nad tym. Wywaliło mnie, więc poczekajcie. Przepraszam, widzowie, że było cięcie, ale wywalili mnie. Ale widzowie, będzie tej daily dwutygodniowy i od jutra, ale się oficjalnie zaczęło od dzisiaj. Więc widzowie, żeby mnie zmotywować, zostawcie suba. I dzisiaj jeszcze będzie short z tego odcinka. Więc, więc dzisiaj będzie soc. Serio. Będzie dzisiaj, widzowie, YouTube Shorts, więc niego możecie subować. I dobra, widzowie. I wiecie, że ja planuję na tym kanale zrobić piosenkę. Jeszcze jej nie zapowiadam, ale może będzie w trzeciego lipca albo gdzieś. Dobra, widzowie. Już będę szukał serwerów, na którym nikogo nie ma. Heaven, tutaj zawsze... Dobra. Widzowie, kup... wezmę dom, w którym się będzie kończył ten odcinek. Na razie go nie kończymy. Ale... Dobra. Widzowie, jak jesteście Sigmami, zasubujcie ten kanał! Dobra. Żeby ten kanał subować, no to... No to nie trzeba być Sigmą. Ale może zaproszę was na odcinek.
I może nagram z jakimś youtuberem w trakcie tego daily odcinek. Więc będzie się dużo działo. Jaki dzień będzie odcinek później niż dzisiaj? Bo dzisiaj jest dziesiąta siedemnaście. Jestem, widzowie. I napiszcie w komentarzu, czy się cieszycie. Więc pa.